Chodź, idziemy. Dzień dobry, ja do Rzecznika Praw Pacjenta.
Do widzenia.
Dlaczego?
Ja się żegnam, a proszę pana, zapraszam.
A. Dzień dobry, ja do Rzecznika Praw Pacjenta. My do Rzecznika Praw Pacjenta. W, w sprawie, w sprawie tego, że ludzie są z przyczyn politycz, politycznych i niejasnych są w
Bez, w zakładzie zamykani bezpodstawnie.
psychiatrycznym.
Zamknięty.
To już za późno dzisiaj, panowie. I z nikim już panowie nie porozmawiacie o tej porze.
No i...
A nie ma nikogo, a z wami?
Nie ma pani w departamencie. Nie, jutro. No, no co? Ja jestem sekretarką, pan jest kierowcą, więc nie, niewiele pan może.
To tylko odpowiednie osoby, które...
Albo, albo najlepiej przez maila wysłać.
Albo wysłać maila, no, osobiście pan nie musi.
Najlepiej mailem, nie trzeba osobiście. Zgłoszenie mailem na kancelarię przejdzie i się ktoś tym zajmie.
No. Tak by było najlepiej.
No dzisiaj już jest za późno, a mówię, a to żadna różnica, czy panowie to osobiście zgłoszą, czy, czy napiszą.
No dzisiaj tak.
Na to samo wyjdzie.
No dobra. No to jak, dziękujemy?
Hmm.
Czy raczej...
No dzisiaj panowie nic nie załatwicie, tak jak mówię.
Ale kolega, tak jak mówię, jest problem, jest problem z kolegą, bo on y, mało mówi, jest nieskoncentrowany i tak dalej, i tak
Jeszcze
No to napisać w imieniu jego maila.
dalej.
No.
Ale nie tylko, są tak, że mama, ja piszę w, we wszystkich sprawach.
amantadyny nie chcą na COVID też przepisać. Też taka sprawa jest.
Mówię, napiszcie panowie maila.
Dobrze. Chodzi nie tylko na COVID, ale też chodzi o to, że ten, że są osoby zamykane, matka jest ciągle, która jest z dzieckiem zamykana do szpitala psychiatrycznego co miesiąc.
No.
Czy są przyczyny polityczne?
To tak jak panu mówię. Naj, najlepsza droga.
No dobra.
Zgłosić po prostu.
Dobra. Nic, i nic dalej się nie da zrobić? Dobra, to w takim razie... To w te...
Ale przeszliśmy się przynajmniej dla zdrowia.
No tak. No dobra, to dziękujemy w takim razie.